Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja kropka darmowy remont kropka p l. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem dziewięćset jedenaście w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o czterdzieści procent nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer myślnik pol kropka p l. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu dziesięć na dziesięć, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Podświadomość jest jednym wielkim magazynem informacji. Od narodzin naszych, jak tylko otwieramy oczy, nasz umysł sam z siebie zaczyna wszystko wchłaniać. Wchłania energię naszych rodziców, słowa i bez jakby naszej zgody wszystko jest wchłaniane do naszej podświadomości. Dzieje się to samoczynnie. I w tym procesie mm, generalnie chodzi o to, żebyśmy przetrwali te życie, bo gdybyśmy nie mieli takiego mechanizmu w sobie, dzięki któremu uczymy się podpatrując innych, no to by nas zjadały zwierzęta, czerwone światło, byśmy nie wiedzieli, po co jest na drodze, byśmy nic nie pamiętali po prostu. Dlatego ten mechanizm jest niezbędny do przetrwania do wielu, wielu czynności. I e, podsumowując, podświadomość to jest magazyn wszystkiego, co doświadczyliśmy, zobaczyliśmy, usłyszeliśmy, dotknęliśmy, wszystkiego, który jest w naszej głowie i on jest, można by było powiedzieć, tą naszą pamięcią, którą mamy podświadomą, czyli to, że ja ruszyłem ręką, ja nie my- muszę myśleć o tym, jak zrobić gest, tylko ja po prostu robię ten gest i to się dzieje podświadomie. Jak go zauważam, ten gest, to się <laughs> zaczyna to robić świadome, że tak robię, jestem teraz tego świadom. A gdybym nie wiedział, że tak robię, to wtedy byłbym tego nieświadomy. <laughs> To taka, e, taka podpowiedź, jakie są różnice między tym wszystkim. Także podświadomość to magazyn, nic więcej, upraszczamy wszystko. I żeby była jasność, to te definicje są z świata rozwoju duchowego, a nie takiej typowej twardej psychologii, bo uważam, że w ten sposób można to dużo łatwiej i prościej zrozumieć. Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja kropka darmowy remont kropka p l.